Dzień dobry, cześć śpiochy, 6 rano. Ciężko obudzić się było, ale zaprawę poranną trzeba zrobić 6-7 km, troszeczkę porozciągać się i godzinka zleci. No i prysznic i zaczynamy dzionek, więc śpiochy wstawać. Nie do wszystkich to się tyczy, bo niektórzy już wcześniej wstali, zrobili to co ja, ale systematyka, systematyka. Też mi się nie chce wstawać, no maszyna nie jestem, tylko już nie chce mi się, 5-7 minut pomarudzę na łóżku i z wielkim <laughs> bólem, tak jak widać, zaspany troszeczkę jeszcze jestem. Ale wrzuciłem spodenki, wrzuciłem dres, tak jak widać, i zasuwam. Samo się nic nie zrobi, trzeba zasuwać systematycznie, mimo to, że się nie chce, ale trzeba iść do przodu. Pozdrowionka, to do później. 15 sierpnia, niby dzisiaj święto, ale co? Jedziemy, robić swoje trzeba. Cholera, chyba się starzeje. Wczoraj dużo szybciej szło 5,50 na kilometr, dzisiaj 6,20, 6,15. No ale czasami tak bywa, że jeden dzień gorszy, drugi dzień słabszy. Chociaż dzisiaj widzę, że pogoda nie zapowiada się za ciekawa, więc miłego dzionka jeszcze raz. Ja już rozgrzewka poranna zrobiona.